U W M F M po południu.
Gość w radiu U W M F M, przeurocza, przemiła dziewczyna, Milena Czarnecka. Witaj, Mileno.
No, witam, dzień dobry.
Milena to oczywiście nie bez przyczyny, bowiem dziś w Chilli Barze o godzinie dziewiętnastej rozpocznie opowieści na temat swojej wyprawy. A temat tychże opowieści jachtostopem przez Atlantyk.
Dokładnie tak. Wybieramy się ponownie, zabieram moich słuchaczy na wyprawę naszą prawie trzymiesięczną, moją i mojego kolegi. Poznaliśmy się na Bałtyku na rejsie raz. No i właśnie tam, dwa lata temu bodajże, pomyśleliśmy sobie, że mało jest takich ludzi, z którymi można było popłynąć na taką wyprawę, więc zdecydowaliśmy, że zrobimy coś szalonego razem. <laughs>
Czyli to nie jest twoja pierwsza wyprawa.
No, wyprawa przez Atlantyk jako pierwsza była, jachtostopem tak samo, ale no, żeglarsko odnajduję się już tam od jakiegoś czasu.
No właśnie, o ten jachtostop chciałam podpytać, bo tak y, czytam tytuł tego spotkania. Y, jachtostopem? Czy rzeczywiście, czy to jest tylko taka prowokacyjna nazwa, czy <laughs> rzeczywiście poruszałaś się jachtem? Tam powiedzmy nawet w części, ale...
Tak, no pierwsza wyprawa była samolotem na Wyspy Kanaryjskie, bo stamtąd zawsze się wyrusza jachtem na Karaiby, bo taki był cel nasz, żeby tam się dostać. I tak, jachtostopem, taka inna wersja autostopu. Chodziliśmy po kei, zagadywaliśmy do żeglarzy. No i co? I ogłaszaliśmy się w internecie, bo też jest taka możliwość. I udało się, złapaliśmy trzy jachty i cztery razy była wymieniana załoga, więc tak, <laughs> da się.
Więc jak długo podróżowałaś jachtem z tych trzech miesięcy?
Myślę, że na pewno z sześć tygodni by się uzbierało pod żaglami. Reszta to były takie czasy, tydzień na Teneryfie, tydzień na Kanarach, tydzień też taki czas stagnacji na Martynice, na Karaibach, bo tam szukaliśmy cały czas jachtu. A ciekawostką jest to, że w czasie naszych poszukiwań znaleźliśmy się jeszcze z dwoma polskimi jachtostopowiczami, gdzie potem dzięki szczęściu kolegi Michała mieliśmy jacht, szwedzki jacht, gdzie mogliśmy we czwórkę pływać sami, gdzie chcemy i tak spędziliśmy razem dwa tygodnie.
Tak się zastanawiam, bo wiem, jak łapie się e, autostop, ale jak łapie się jachtostop?
<laughs> Ja też nie wiedziałam yy, i wykorzystałam naukę gry na gitarze. Jakby wzięłam swoje gitalele, to jest taka trochę większa gitara niż ukulele.
poręczna i stwierdziłam, że usiądę na kei, ja będę grała.
Mhm.
Siedziałam w barze, kolega w tym czasie chodził po kejach, zagadywał do żeglarzy. To jest taka trochę trudniejsza sprawa, bo wiadomo, jeżeli autostopem gdzieś jedziesz, no to e, jesteście ze sobą, nie wiem, dwie godziny na przykład. A tutaj to są takie odległości, że trzeba liczyć na przykład tydzień. Włączasz się w załogę, pracujesz na jachcie, e, więc jakby musieliśmy zdobyć trochę zaufania e, wśród tych żeglarzy.
Udało się?
Bardzo, jak widać. <laughs> Żyję, jestem cała. <laughs> Włosy tylko mam ścięte. <laughs>
A skąd pomysł na y, tego rodzaju podróż, a zwłaszcza na Karaiby?
Mhm, e, jako, znaczy tak mi się też wydaje trochę, mm, każdy żeglarz jakby ma takie marzenie, takie miejsce, do którego chciałby, w którym chciałby się pojawić, e, dotrzeć tam na żaglach, na jachcie. I moim marzeniem właśnie było to, żeby przekroczyć Ocean Atlantycki na żaglach, pojawić się na Karaibach, zasmakować trochę tego słońca, tego luzu, który tam jest. Pomysł się pojawił może z rok temu i od razu w sumie jakby zaczęłam działać w tym kierunku, bo skończyłam tutaj studia. Pozdrawiam U W M, właśnie fajnie się tutaj <laughs> znaleźć. I co? I tak naprawdę rok temu się pojawił pomysł.
A jest kolejne marzenie?
Jest kolejne marzenie. Tej zimy jeszcze wracam na Karaiby. Chcę tam już popracować na żaglach i wrócić tą drogą przez Atlantyk z powrotem do Europy, na kontynent.
Mówiłaś, że nie podróżowałaś sama, bowiem podróżowałaś z kolegą, którą, którego poznałaś w trakcie wcześniejszej podróży po Bałtyku. Czy rzeczywiście taka wspólna wyprawa ułatwiła wam, powiedzmy, podróż?
Tak, tak, zdecydowanie. Mogliśmy się podzielić zadaniami. Też było raźniej, bo święta na przykład spędziliśmy na jakiejś pirackiej łajbie <laughs> gdzieś na Karaibach. Było ciężko i jakby ta druga osoba zawsze daje takie poczucie, że nie jest się samemu, że można sobie jakoś dzielić radości. No jest na pewno łatwiej psychicznie.
A jak to jest być białą kobietą na egzotycznych wyspach?
<laughs> No czuje się człowiek wyjątkowo. <laughs> Jeżeli chodzi o jakby powiedzmy powodzenie takiej kobiety, to naprawdę można się wyzbyć wszystkich kompleksów.
Udało się?
<laughs> Udało się. <laughs> Ale no tutaj się śmiejemy, ale trzeba uważać, bo nawet się złapałam, miałam taki moment na Wyspach Zielonego Przylądka, że jako, no właśnie, żeglarki mają ten ciężar, że zwykle są same, są mniejszością na jachcie i u mnie było tak samo przez całą tą wyprawę, że jak miałam jakichś kompanów podróży, to byli to panowie. No i już któregoś dnia na Wyspach Zielonego Przylądka jakby chciałam odejść, odpocząć od nich, oddaliłam się dosłownie na dwadzieścia metrów. No i co? No i jeden z, z tutejszych panów wysiadł z samochodu, zobaczył, że jestem sama, biała, że jakby nie mam mężczyzny, którego jestem własnością. Chwycił mnie za karki, chciał wciągnąć do samochodu. <laughs> Także to jest minus.
Ale jak się udało wybrnąć z tej sytuacji, powiedz mi, moja droga, bo jednak <laughs> jesteś tu teraz w studiu Radia U W M F M cała i zdrowa.
<laughs> No tak. No to był jakby odruch, bo walnęłam go pięścią pod szczękę. On zaczął kaszleć, puścił mnie. No i zaczęłam uciekać. Dzięki temu y, dostałam w sumie ze trzy piwa od panów <laughs> na uspokojenie. Y, no tak, ale to była taka jedna sytuacja niebezpieczna, jeżeli chodzi o ludzi tam z, jakby miejscowych. Inna sprawa, jesteś białą kobietą, słyszysz często komplementy, y, naprawdę bardzo mili ludzie i no można się czuć wyjątkowo. Jest to trudne, ale też na jakiś sposób przyjemne.
A jak w kilku zdaniach opiszesz mieszkańców wysp?
Mm, autentyczni.
Autentycznie.
Tak, tak, to może jednym, jednym słowem mogę to opisać. Oni, e, nie ma czegoś takiego jak czas, jak poczucie czasu. E, jeżeli, nie wiem, ich priorytetem to jest być szczęśliwym, żeby mieli wodę, żeby mieli coś do jedzenia e, i tyle. Jakby tam kompletnie jest inne życie. Jakby tutaj weszli, e, prze-, przeszli się naszymi ulicami Olsztyna na przykład, nie wiedzieliby, co ze sobą zrobić.
Mhm.
Wielki świat, kompletnie co innego i powiem szczerze, że tęsknię do tego świata. <laughs> Tutaj nawet miałam taką sytuację, że e, musiałam pójść na autobus, tutaj jak już wróciłam, jakiś dzień, dzień po przyjeździe i byłam tak zdziwiona, że jak to, wychodzę, muszę wyjść o konkretnej godzinie na ten autobus i on odjechał, w ogóle spóźniłam się.
Mhm.
A tam jak jest autobus, to jest dobrze i po prostu się wsiada. <laughs>
I mam jeszcze pytanie o tych mieszkańców, bo czy jest różnica w zachowaniu pomiędzy mieszkańcami różnych wysp? Bo przypomnijmy, byłaś na różnych wyspach, prawda?
Tak, tak. Byłam oprócz na Wyspach Zielonego Przylądka, jakby w ogóle nie liczę Wysp Kanaryjskich, bo to są Europejczycy, prawdziwi nasi. Wyspy Zielonego Przylądka. Zachowanie, oni są bardzo nieprzyzwyczajeni do białego człowieka, są ciekawi, I jakby mają e, zaszczepioną taką, e, taką myśl, że biały człowiek ma pieniądze, więc ciągle czuliśmy się jakoś tam osaczani. Oni wystawiali do nas ręce, dotykali naszych kieszeni, musiałam chować torebkę pod sukienkę, żeby nie było jej widać. No jakby nie mam aż tak dobrych wspomnień, jak na przykład z Dominiki, gdzie też łatwiejszy był kontakt, bo tam mówią ludzie po angielsku, na Martynice po francusku, tam to jest francuska wyspa. I powiem szczerze, że y, tacy najbardziej otwarci, najbardziej właśnie tacy autentyczni, pomocni, właśnie byli ludzie na Dominice. Oni mają tam potworną biedę, ale y, dają od siebie wszystko, co mają. Dosłownie. I no będę się zapierała rękami, nogami, Dominika mnie urzekła i będę chciała tam wrócić. Cudowni ludzie. Y, nie mam na Martynice jakby takiego przełożenia, jeżeli chodzi o rozmowę z tymi ludźmi, bo oni nie znają angielskiego, ja nie znam francuskiego, więc no było trudniej.
Mhm. Rozmowa niewerbalna.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No więc gesty mieli bardzo miłe, ale ciężko było nawiązać jakiś głębszy kontakt.
Mówiłaś, że wrócisz, natomiast e, tak się zastanawiam, bo wcześniej podpytałam cię o twoje marzenia. Takie niedalekosiężne marzenia, takie najbliższe.
Mm, Najbliższe, dotyczące wyjazdu.
Wyjazdu, tak, podróżowania.
Hmm. Tak naprawdę też mogę to powiedzieć, zmieniło się trochę moje postrzeganie świata po tej podróży i po tym, jak zobaczyłam, że wbrew pozorom, jak jest łatwo y, osiągnąć swoje marzenia, które zdają się być niemożliwe, y, to naprawdę uważam, że jakby, jakbym nie chciała tutaj załatwić spraw pewnych y, na miejscu, na kontynencie, spakowałabym plecak i wyruszyłabym znowu w tą samą podróż.
Mhm. No i tego ci życzę, żebyś już za jakiś czas mogła znowu gościć w Radiu U W M F M i opowiadać o swojej kolejnej podróży.
Dziękuję.
Milena Czarnecka, przykład e, osoby, której marzenia się spełniają.
No i każdemu życzę tego samego.
<laughs> Przypominam, jeżeli chcielibyście dzisiaj zobaczyć Milenę Czarnecką i posłuchać jej opowieści, jak to jachtostopem płynęła przez Atlantyk, macie jak najbardziej taką możliwość dziś o godzinie dziewiętnastej w Chili Barze, prawda?
Naprawdę. <laughs> Tak jest. Zapraszam wszystkich, odpowiem na pytania, wątpliwości. Będzie ciekawie.
My również zapraszamy. Dziękuję, Mileno.